Alkohol w Polsce. Sprawdźmy to, czy ludzie lubią wypić alkohol w Polsce.
Wystrasz kogoś.
Mamy tutaj. Zobacz. Mamy gotów? Słuchajcie, lubicie wypić? Słuchajcie, mamy do spróbowania. Nie, na pewno nie?
Na pewno nie.
Na pewno? Na pewno? Na pewno? Okej.
Chcesz zdobyć nowe skiny do CS-a? Wejdź na G4Skins z kodem zapisy i odbierz darmową skrzynię i bonus do depozytu. Dostępnych jest wiele metod płatności, takich jak Blik, skiny czy krypto. Bierz udział w eventach, twórz swoje własne skrzynie lub wybierz te, które są dostępne na stronie. Na stronie właśnie trwa event. Otwierając specjalne skrzynie, zdobywasz walutę, którą można wymienić na skiny. Stwórz lub dołącz do bitwy i rywalizuj z innymi graczami. Korzystając z dostępnych trybów, wbijasz poziomy, które pozwalają otwierać skrzynie bonusowe. Codziennie możesz odebrać dodatkowy bonus, a skiny ze strony są wypłacane natychmiastowo. Wbij na stronę z kodem zapisy. Link w opisie.
Z 16.
O Boże.
Pierwiastek z 16.
32.
18?
Na Śródmieściu
A ty nie jesteś ciepły? Co?
A jakbym był?
No nie. Jesteś ciepły, bo mi tu piszą, że mnie podrywasz, ty.
<laughs> Alan, no weź, kurde.
No?
No a jak jestem, to co?
No nic, tylko się pytam, tylko nie podrywaj mnie, kurwa, ja nie ten.
Nie lubisz?
Ja nie lubię chłopaków. Ja wolę dziewczyny.
Ale no nie miałeś nigdy tak, że jakiś chłopak ci podrywał i miałeś, wiesz...
Miałem, no nie raz. <laughs>
No ty fajny jesteś chłopak, kurwa. Lubisz młodszych, czy nie?
Weź kurwa, nawet mi nie gada takich rzeczy, kurwa, zaraz panom stanę jeszcze, ty.
Kurwa, ludzik, ludzik, ty, kurwa. Ja to wiesz, ja to nie podskakuję, ty. Ale uważaj sobie, bo wiesz, ja chudy jestem, ale pierdolnięcie mam.
Ja wiem.
tam... No.
Kredkę? Daj, daj to, daj to. Kurczę, Dawidek, masz tu, patrz, jakie... Widzisz?
Co?
Tu hedzie, przysięgam.
Czemu tu hedo jest?
No, patrz, ma cały zestaw.
Karolina Daj, kurczę, daj z jakimiś, kurczę, koralikami z tyłu, nie powiem, jak to wygląda.
Ale co ty myślisz, że w tym pojemniku na kredki jest ten?
To jest kredka.
No? To jest kredka. Przepraszam.
Tutaj, tak?
Nie wiem, jakiś podbródek do
Aha.
tego. Okularki.
Jednak był prąd pod tym. O, przeżyłem, widzowie. Ale korki wyjechało, to już nie będę się bał dalej. Jednak był prąd. No to nieźle. O, i wiemy, który korek za to odpowiada. Uff, przeżyłem.
Wiesz, jaka to jest odpowiedzialność, pa? Grzegorz Krychowiak!
Dołączam się. Tańczę ten.
Ale tak samo kurwa robię z tobą tu kurwa odcinek i co z tego kurwa? Kurwa, bo ja nie robię odcinku. Ale nie krzyż kurwa, zamiast kurwi. No to.
Oj, oj, oj! Oj, oj! Ej, co jest? Co jest? O kurwa! To jest nowa gwiazda Freak Fightu!
I taki był jakiś lód glut taki fajny. <laughs> Co ty robisz? Dawid, żartowałam z tym OnlyFansem, co ty robisz?
Halo, halo. Halo, halo, witam serdecznie. Jakbyśmy dodzwoniłem się do Wake Park Malta, tak?
Tak, tak.
Jakbyśmy byli tak mniej więcej z moim chłopakiem za godzinkę, to będzie miejsce?
Już sprawdzam. Już momencik.
Mimo to.
No to chociaż trochę krócej w tym więzieniu.
Proszę pana, nie ma takiej możliwości.
Na pewno?
Na pewno.
No to mnie wysyłaj na gitownię i zaczynamy gryp, zaczynamy grypsować!
To obywatel w takim razie podejdzie pod ścianę.
Dawaj mnie tam na palącą gitownię samą!
Podejdzie obywatel pod ścianę.
Dawaj mnie do grypsy, bo mnie nosi!
Obywatelu, wykonuj polecenie pod ścianę.
Bo mi się pali na palącą nie daje, bo my zaczynam grypsować!
Obywatelu, wykonuj polecenie.
Wykonuj polecenia.
No przecież wykonuję!
No. Nie wyjebiesz mnie. No mówię ci poważnie.
Co?
Weź to zeruj.
Wytrzyj się mordę chociaż, kurwa.
Może, Zosiu, być tak, że jak urośniesz, to możesz być wyższa niż tata.
A ty będziesz mały.
Niższy.
Niż dziadek. Ty będziesz stary dziadek. Tak?
Wiedzieliście o tym? Właśnie my tam, bo my mamy...
Czy ja jestem dziewicą? Tak. Na chuj to mówisz, no? <laughs> Nie wiem, bo mi się tak jakoś przypomniało i chciałam powiedzieć.
Nie wiem jak wy, ale ja kupiłem duże ilości żelatyny i nadmiar wody będę zamieniał w galaretę. Jak wiadomo, galareta ma stały stan skupienia, więc można ją paletować. Kolega ma europalety i widłaka. Także sporą styrtę z wody zrobimy. Idę teraz sypać żelatynę.
No hej kochanie, słuchaj, bo robią z nas gei w internecie.
No,
Po co dzwonisz do swojego chłopaka?
Ciebie karma, ty kurwa zajebana. Dosięgła ciebie karma, szmaciarzu jebany, bo ty kurwa jesteś takim, ty jesteś taką kurwa gejozą, że to jest nie do wyobrażenia.
Kręci cię to?
No, w chuj mnie to kurwa kręci, że kurwa przychodzisz do mnie chuju zajebany i mnie łapiesz za kutasa kurwa na streamie. A ja ci mówię, że masz wypier... ty mówisz, że kurwa nie ukrywajmy już tego. Jesteś popier...
Tęsknię za tobą.
No i kurwa taka jest gadka właśnie z tobą.
Dobra,
Ale ja też trochę za tobą tęsknię.
Widzimy się w niedzielę, buziaczki, pa.
Cześć.
Dawid, dzięki bardzo. Patrycja, dzięki bardzo. No co k***a, zazdrosny... Zazdrosny...
Co jest kurwa rozjebane?
Zazdrosny kurwa jebany.
To jest kurwa rozjebane. Wszystko się zaczęło od tego kurwa, że moją kartę wziąłeś i mi rozjebałeś komputer, a ja na tym gównie tylko YouTube'a kurwa oglądałem, nic więcej nie robiłem.
O kurwa.
Jakie kurwa 7200p?
Słuchaj mnie kurwa. Słuchaj mnie kurwa.
Ja nie umiem tego zmienić, kurwa.
Zabolało cię, że ci się rozpierdolił komputer, mój też musiałem rozjebać.
Ty jesteś kurwą jebaną, nie?
Jakie bym miał nazwisko, jakbym był z Chorwacji? Nie wiem. Pedofilić.
Donate $6 amerykańskich od chłop.
Przechodziłem przez to samo i nawet z takiej sytuacji jest wyjście. Wyjaśniliśmy sobie wszystko, wzięliśmy rozwód i jestem szczęśliwy z moją kochanką. Widocznie żona nie była w stanie zapewnić ci tego, czego potrzebujesz. Nie jest ciebie warta.
Tak. Z wardegą.
Lexi wydaje mi się, że jest osobą, która już raczej nic nie odpierdoli w internecie. Czy są?
Ty skur... Nie.
Lexi wydaje
Też.
No jak już to zobaczyłem, to mówię, oj, będzie ciekawie dzisiaj, będzie kurwa kabaret.
Especially since they're such good size and all.
O! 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 O kurwa! O kurwa! Doniosłem, ale gorące. Widzowie, chwilę mi będzie słychać na chujowym mikrofonie, bo będę jadł. Nie przejmujcie się, widzowie, okej?
Ale ja już też mam takie boomerskie zachowania, że jak na przykład chłopak się opiera o drzwi od na przykład tramwaju, na których jest napisany zakaz opierania się, to mi już gula skacze, już mówię, a żebyś wypadł z tego tramwaju. Mimo że nie robi nikomu krzywdy, nie robi nic złego, nie rozpiera tego tramwaju, to ja, że on już wbrew zasad coś robi, mnie już to wkur... Jestem stary, widzowie, niedługo będę krzyczał na dzieci, że są głośne na placu zabaw. <laughs>
Deserek po tostach oczywiście od razu musi wjechać, nie ma innej opcji. Ale knopersy ogólnie mnie wkurzają. Znaczy, uwielbiam je, są bardzo dobre. Jeden z moich ulubionych batonów. Ale one są małe strasznie, no bo to macie wiecie, no wiecie, jak wygląda Knoppers na pewno. To kto robi takie batony? Dietka musi się trzymać, a jak? Kto robi takie batony? Czy to hita się wpierdala takiego Knoppersa?